Mateusz VVARION Pieńkosz, człowiek, który zagrał na REK'SAI więcej gier niż ma włosów na głowie. Wbił na niej Challengera, wysokie elo na EUS, top 10, więc śmiało można powiedzieć, że jest najlepszy na tym czempionie na świecie, ale ty możesz go nie znać, no chyba że znasz go z tego, że kiedyś grał duo z Xayoo. Tak, zagraliśmy sobie luźny duet, fajna gierka wyszła, więc zobaczcie to. What? Może Phase Rush tutaj jakiś, bo mają dużo dojazdu. Może chyba trzeba Phase Rusha zagrać. Dobra, Czarna Gwiazda Orianna? Nie. Orianna Basenowa? Nie gramy zwykłą Orianną, pełna klasa. Siema Noeke.
Dzięki za suba!
Dzięki za suba!
Pa.
<laughs>
Zakładam na siebie! Serduszko!
Dzięki, no.
Łokieta, o kurwa!
Piąteczka, żółwik!
Łokieta!
Nie opłaca się w ogóle streamować, jak nie ma reklam ani tego, ani Streamly. A to robisz...
Ale ja lubię sobie pogadać.
Ja to czysto z pasji już robię. Mógłbym zostać full-time youtuberem, z tego jest większy pitus niż ze streamowania.
No ja tam fajnie jest.
Ale streamowanie jest lepsze, dlatego streamuję dla widza. Ten jest tym eko. Sztuczki na trzepaku zaraz będzie robił. Jest Małpiszon.
Nie mam żadnego pojęcia.
Zwarduję mu kurczaka.
Ale chyba od Bluffa zaczynał raczej, tak mi się wydaje.
Kurczaki są jak coś.
No, od Bluffa sobie zaczynał.
Pyk, pyk. Dobre Q. Nieźle. Dobra, no dobry git trade. Też lepiej jakbym E miał. Nie ma kurwa go cały czas pod kurczakami, nie wiem, boję się, że tutaj pod midem coś będą kręcić. Weź pod dymę, więc po prostu się cofnę do tyłu. I gramy bezpiecznie, widzowie.
Ja po Red Buffie mogę do ciebie podejść. O kurwa, mam dżunglera na sobie. Ty.
Oj, nie ma chyba co tam iść ci pomóc, co nie?
No nie, nie ma. W ogóle też.
Raczej nie ma co kontestować.
A to jest złe, kurwa, bo ten Rengar też ma 2-0 i co ja mogę z takim Rengarem zrobić? Mutuję ją po prostu. Ty, co to tamten robi? No nie wiem.
Recalluję. Ja expa nie dostałem z czegoś? Ale głupota.
Będę do ciebie. Będę tu, czekaj.
Tam stoi.
Stoi w krzaczku, no.
Dawaj, dawaj.
Idę, idę, idę. Będzie flashować.
W porządeczku. Dobrze wyszło.
To jest Wukong na mnie.
Nie mogę chyba...
O kurwa, bije.
No mogę ci dać speeda.
Alo.
Ale to tyle.
Ty, ja się z nim biję. Musi walczyć. Nice, super.
Dzięki.
Superanczko, panie Wojtku.
Bo jeszcze killa zajebałem. Skirt. No musiałem trochę, bo mi się wyjebał deko. On się tu kurwa kręci. Tuszki na trzepaku. Zabija mnie? Nie. Ja go zabijam. Ghost? Pyk.
Wow.
Ale Ghost oddaje.
Zajebiście. Nie pas na topa, nie pas na nią. Jej nie ma w tej grze.
O kurwa. <laughs> Wiesz, co jest najgorsze? Że kurwa Rengar to chyba gorszego ludzika nie możesz mieć, jak grasz Orianną.
Ja nie wiem, czy nas zgankować mogę tego topa, przecież on wszystkich nas złoszutuje. Tak przykre, co ona zrobiła.
Dobra, no nie kupuję tira, mam idealny buy tutaj na to.
O, właśnie koronę możesz coś zrobić.
Nie wiem, czy korony nie kupię w tej grze, no.
No, no. I patrz, patrz, też Eko jest w enemy, oszutują cię.
Chyba po prostu kupię koronę. No ta. Korona jest chyba zajebista.
Zajebiste to jest.
Bo nie mają jak jej za bardzo prokować, a no mega ratuje dupsko.
Mhm.
Korona i potem Zonia, jak totalny obsraniec, ta? Nie ma go.
Ty, Ira się zabija na ganku. LOL. Może nie jest taka zła?
No pamiętam... Oj, wszedłem w to.
Dzięki, ale kurwa double buff jest OP.
Kurwa. Trolują.
Może to będzie Wukong?
Ja się coś czuję, że to się odpierdoli niezły incydent.
Nie, no, on <laughs> ma czwarty level, on ma szósty. Nie, dobra, zabijacie go chyba.
No ja... Może ta, może i nie. Jest najgorsze, że może mnie zaszotować nawet.
Myślisz?
Aha, a ja nie mam itemów. Dobra, spaliśmy erkę mu.
A, bo ty, kurwa, ty jeszcze Recalla nie kliknąłeś, ale jazda. Nie wiem, dzisiaj jest jakieś specjalni widzowie są z tym song requestem. To jest niemożliwe, że takie piosenki lecą. Jak ja tu słucham samych chill muzyk, jakieś Lany Del Rey i takie inne typ.
A jakie? No widzisz.
Jarkę zeskilluję, ta?
O, nice. Oni są na tym.
Kurwa, ale Chinese sztuczkę chciał zrobić.
Pyk. Dobra. To mogę podejść do ciebie. Tunel mam nawet.
No ja go tak mogę tutaj muszę go kajtować, pyk.
Ciekawe, czy ma flesza, sza, sza, sza.
Miałem ghosta, ale chyba nie mam co odpalać.
A budki. Nie ma jak.
Wezmę sobie po prostu plate'a i tyle.
Ta Irelia w ogóle wygrywa na tego... Co? Przecież ten Rengar ma 5-0 i ona sobie go totalnie kosi.
Nie no, bo jak dobrze przecież zagrasz Irelią, no to dobrze poskaczesz po creepach, nabijesz 5 stacków i totalnie sujesz gości.
Kurczę. Wow!
Jeszcze jak dobrze zdodżujesz, no to full jego damage możesz na W przyjąć i on wtedy ma lipę.
No.
A teraz najlepsze jest to, że on był 5-0, ale raz się wyjebał, więc ona teraz będzie miała siódmy level. W goldzie są even, no i on naprawdę już chuja ma z tego, że był 5-0, więc to trochę XD. Taki up są, ja wezmę plate'a. Trzymam tu kulkę, bo mam fajnie wizję dłuższą teraz.
Małpiaka masz. Ker, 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 ker.
Dobra, Ghosta odpalam, żeby być safe. Bo jeszcze dostałem to W od tego pacana.
Ja tu jestem.
On przeskoczył przez ścianę chyba.
A ty masz manę. Aha, aha, aha. Ej, będę.
Ale mam... W ogóle jak weźmiemy creepy, to ja mam level up, więc będę miał manę. No.
Lecę! Psium.
Nice.
Bo umarłem.
Ma manę jak coś.
Chcesz ludzika?
Idę? Nie, no chyba żyjesz, chyba żyjesz.
Żyję, żyję. Tylko Rengar schodzi.
Rengar może tylko iść od góry, ale on nie zdąży raczej dojść.
Ja od razu do mida.
Teraz żarkuję? Nie, dobra. O co cofnę i kupię sobie tą koronę. I mam już taki astro chill, że git. Nie wychodzę, bo to jest...
Tutaj.
Nie wiadomo, co jest gdzie, jak i tak dalej. Po prostu wejdziemy tu i sprawdzimy, co się dzieje w lesie. Z VVARION to możemy spressurować.
No, mapiaka masz, uważaj. O kurczę. Wojteczku.
Pa, erkuję.
No, no, tylko...
No.
Ty.
No musiał cofnąć, bym go zabił. Nice. Klasa.
Nice, zajebiście.
Bierzemy tower cały? Chociaż Rengar? No nie wiem, czy nie chcemy po prostu się cofnąć, bo Rengar wchodzi.
Nie, nie, starczy, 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 starczy. Wyścika sobie wzięliśmy.
Plus nie wiadomo, co oni zaczarują zaraz.
Mamy taki sam score razem. Jesteśmy jak bracia.
4-0-2.
No.
To jak ziółeczko. Buta CDR i lecimy. Spoko, no z tą koroną będę miał chyba git w ich team. Strasznie. Strasznie dobry buy. Odbudowana.
Idę. Jestem jak coś.
Halo!
Możesz się bić, możesz się bić.
Dobra. Rengar leci. Uważaj, uważaj.
Grzecznie stoję z tyłu. Do bota lecę.
Żeby Drake'a sobie zagrać.
No, pod bota zagrajmy. Ej, oni tam strasznie głęboko stoją. Dobry pomysł, ale... Boże, ale flash jest OP. Ja pierdolę. Gość jest specjalny na tej sonie chyba, z towerką. Możesz iść.
Dzięki za zezwolenie, szefie.
Nice. <clears throat>
Dobra.
O kurwa. Akurat korona mi wleciała.
Uważaj.
Ale...
No ale tego już nie przetrwasz. Chociaż o kurde.
Nie, przeżyję.
Nice.
Flash, plant. Tylko tower na mnie nie przetrwa. No trochę sadek. Flash jest OP? No, w szczególności na Orianę. Rozprzedaję oba te i kupuję to.
Ojej, oj. Oni Drake'a robią.
Kindle Gem. Ale będę kurwa tanki w tej grze, to fresh mega.
Zrobisz tak? Jak ona robi? Ona jakieś serduszko robi, jakoś tam paluszkami trzęsie, nie?
No.
Nie, nie wiem.
Dawaj, Mateuszu. Nice. Teraz możemy chyba nadal, ale tak trzeba no bezpiecznie.
Opsa! No, nie, no starczy.
Dobra, 1400, no. Jestem Rengarem, ale... A tym Rengarem gra pod takiego frajerzynę tankownego. Nie wiem, czy ja tu powinienem stać, po prostu cofnąć do bazy, mieć wyjebane i kupić tą pałę, a nie gridować na to. Nawet jest głupie, co ja tu robię. No i dwa towery wzięli. Dobra, odpalam Ghosta, bo...
<laughs> Sam się teraz coś bez kitu, ja ci czat czytam. Kurwa, no dobra, jest trochę dog vibes.
Ja pierdolę, ale doleciał za mną. A, no kurwa, było się cofnąć. Czym ja to w ogóle stałem? Szybko dobiegł strasznie za mną. Najgorsze kurwa, że mi z tego W zniszczył tarczę. Hasan.
Kurwa, czemu tak ciężko jest? Pomocy! Halo? Puu!
Wow! Okay?
<laughs>
This is what 10 million points on REK'SAI looks like.
Nowy TikTok! Wrzucamy TikToka!
Insane!
Oh shit.
Na YouTube'a film.
Nie, on na streamie się tak łatwo gra w tego Lola, bo mi na streamie laguje komputer, kurwa. Tu tak wszystko...
Mi też laguje, kurwa, mam 100 FPS-ów.
Nie wiem.
Proszę spierdalać.
No, że w 30 klatkach będę streamować, bo to jest tragedia. Dobra, biorę się.
No co jest? Halo, Rengar! Ty kurwo! Jednak boli trochę brak Ludena. No bo tak obrażeń, no... No przeżyłem też przez to, ale...
O kurwa.
No coś takiego dodali chyba kiedyś.
Nie.
O Boże. Teraz się wypierdalam? Tak, no wypierdalam się, bo jestem frajerem. Mam face rusha? Mam. Dobra. Jednak żyję, ale...
No, no, no. To się wiele rzeczy nałożyło chyba na to.
O nie.
Biegnę tam.
Dobra, mamy go. W sumie jest git, bo on mnie one-shotuje przez to, że gra tym Rengarem pod jakiegoś takiego frajerzynę. No zostawcie mnie, no ja pierdolę, jeszcze małpiszon! Ilu typa mi skacze na twarzy?
To czemu nie?
Ja pierdolę, to jest zwardowane. No zostaw mnie, kaszalocie, no. Ja pierdolę, oni mi co chwilę chcą usiąść na twarzy. Weź mi z oczu zejdź.
Nie.
Bo mi zrobisz krzywdę, bo mam baby face.
Idź, idź, idź.
Biegnę w tą stronę. Dawaj, nice. Yo, do chill.
I go for more.
Pa, pa. Mamy go na stunie.
Let's go, let's go, let's go! Nice.
Dobrze.
Bo tam.
Nie, nie skipuję łezki. Mój user jest łezka skip, bo nie masz many plus nie masz CDR-a. Łezka za dużo daje uciu. Mogę niby tu wjechać na ghostie do przodu, ale nie mamy follow-upa. I dwóch w sumie, on tu jest solo. Dobra, odpalam ghosta.
Ja idę Ekko zabić. Nie wiem, powinniśmy Nashora docisnąć. Ja zabiję sobie Ekko i możemy Nashora pójść.
Patrz, to jest ten. No małpiszon pierdolony.
O mój Boże! Dobra, mam Ekko, mam Ekko. Do Nashor?
Mamy wszystkich tu.
Czy kończymy jakoś? Posłuchajcie.
No tu Rengarem stoi, czy nie? Teraz chyba lepiej Nashora niż tu pajacować. Jak mi się wydaje. Na merkę za 10 niby też, więc.
To jest mega złe. Nie róbmy tu nic.
Nie no, pa? O kurwa. To weszło.
Nie, jemu to śmierdzi. Powinno być. Patrz, jeszcze Ekko jest na plecach, Ekko jest na plecach. Halo, halo, halo. Nice.
Ej, no może skoczyć
W sumie, teraz jest git, teraz jest zajebiście. Teraz to można robić wszystko.
Można skoczyć z senny. Mógł to zrobić. Nie da się podejść. Ja pierdolę, mam cały czas w tych fightach 60 FPS-ów.
O! Kurde.
Dobra, proszę mi zostawić. Mana mi się kończy powoli.
Jakiś koniec gry może?
Nice, bot VVARION, wygraliśmy.
Udało się.
Proszę mnie zostawić.
No zajebiście.
Dobra, kończę to. Dajcie mi wyjść z tej gry.
Już psycha trochę uratowana.
Jeżeli się podobał odcineczek, oczywiście dajcie łapkę, suba, dzwoneczek. Napiszcie w komentarzu, czego chcecie więcej. A to tyle na dziś, cześć, pa.